Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Jezu, prowadź mnie. Jezu, przygarnij mnie.
Panie Jezu, stajemy przed Tobą podczas tej ewangelizacji. Pragniemy oddać Tobie to spotkanie, oddać Juda, Olę, która będzie tłumaczyć, i nas samych, którzy będziemy słuchać Twojego słowa przez świadka Ewangelii, przez świadka, który mówi o Tobie, o Twojej pięknej miłości.
My name is Jude Antoine.
Nazywam się Jude Antoine.
I am a, not a priest.
Nie jestem księdzem.
I'm also not a nun,
Nie jestem też siostrą.
obviously.
Oczywiście.
I am married with one wife.
Jestem żonaty.
I have two lovely daughters.
Mam dwie piękne córki.
Both my wife and I are fifty-two years old.
Oboje ja z żoną mamy po pięćdziesiąt dwa lata.
My girls are twenty-one and nineteen years old.
Moje dziewczynki mają dwadzieścia jeden i dziewiętnaście lat.
This is like my daughter to me.
Ja jestem jak córka dla nich. <laughs>
twenty-one and nineteen years old.
dwadzieścia jeden i dziewiętnaście lat.
My wife and I are full-time
Ja i z żoną jesteśmy pełn-, pełn-, pełnoetatowymi misjonarzami katolickimi.
Catholic lay missionaries. We are Catholic.
Jesteśmy katolikami.
Don't be worried.
Nie bójcie się.
Sometimes I'm a little bit loud, but I'm Catholic.
Czasem jestem trochę głośny, ale jestem katolikiem.
I'm not Protestant.
Nie jestem protestantem.
Don't worry.
Nie bójcie się.
It's because my blood is very hot. My blood is very...
Y, mo-, moja krew jest bardzo gorąca, dlatego.
Amen.
<laughs> Amen.
We come from Malaysia.
Pochodzimy z Malezji.
You might have heard of Malaysia.
Możecie sły-, mógł-, mogliście usłyszeć o Malezji.
We lost two aeroplanes.
Zgubiliśmy dwa samoloty.
So you might, you must have heard of Malaysia.
Więc musieliście o tym słyszeć.
I look Indian,
Wyglądam na Hindusa, ale nie jestem Hindusem.
but I'm not Indian. I come three generations ago
Jestem, pochodzę trzy, e, pokolenia z Indii, ale moi przodkowie pochodzą z Indii, ale ja jestem Malezyjczykiem.
from India. My ancestry, my ancestry comes from India, but I'm Malaysian. Malaysia is twenty-eight million population.
Malezja ma dwadzieścia osiem milionów ludzi.
Out of twenty-eight million,
Z tych dwudziestu ośmiu milio-, milionów
sixty percent is Muslim.
sześćdziesiąt procent to muzułmanie.
Less than ten percent is Christian.
Mniej niż dziesięć procent to chrześcijanie.
Out of twenty-eight million, only one million Catholics.
Z dwudziestu ośmiu milionów tylko jeden milion katolików.
Out of this one million Catholics,
Z tych jedn-, z tego jednego miliona katolików
the Lord called my wife and I to go into full-time ministry
Bóg wezwał tylko mnie i żonę, żeby być misjonarzami.
to preach and teach the Word of God
Żeby przybliżyć i nauczać y, Słowa Boże.
exclusively in the Catholic Church.
Tylko dla katolickiego Kościoła.
We work only in the Catholic Church.
Pracujemy tylko dla katolickiego Kościoła.
And God has given us the privilege to preach the gospel
Bóg dał nam przywilej szerzenia Jego Słowa
in more than thirty-four different countries in the world.
w więcej niż trzydziestu czterech krajach na całym świecie.
We do this full time.
Robimy to na pełny etat.
I was a banker by profession.
Wcześniej byłem bankierem z profesji.
My wife was working with Volvo.
Moja y, żona pracowała dla Volvo.
Some twenty-four years ago,
Jakieś dwadzieścia cztery lata temu
we quit our jobs to go into full-time ministry
rzuciliśmy nasze prace, żeby być pełnoetatowymi ewangelizatorami,
to teach and preach the Word of God
żeby przybliżać i uczyć Słowa Boże.
all over the world. Do you ever think
Czy kiedykolwiek myśleliście?
why Jesus would tell Faustina to tell Poland,
Dlaczego Jezus powiedział Faustynie, Faustynie, żeby powiedziała Polsce?
Jezu ufam tobie?
Jezu, ufam Tobie.
Why?
Dlaczego?
Because
Ponieważ
Polska does not ufam tobie.
Polska nie ufa Mu.
Do you understand?
Czy rozumiecie?
So you need to be told.
Musicie być, musicie, musi wam ktoś powiedzieć.
If you're already doing it, I don't have to tell you to do it.
Jeśli już to robicie, nie muszę wam mówić.
But only if you're not doing it, I need to tell you, do it.
Ale jeśli tego nie robicie, muszę wam powiedzieć, zróbcie to.
Do you know why?
Wiecie dlaczego?
Because complacency,
Ponieważ
contentment
zawartość i wiara przyjdzie do waszych żyć.
is coming to your lives. Friend, God sent you a crazy Malaysian on this barca
Przyjaciele. Bóg przysłał wam szalonego Malezyjczyka na tą barkę, żeby mogliście się obudzić.
so that you can wake up. This night, Jesus will change your life.
Tej nocy Jezus zmieni wasze życie.
Say amen. He loves you because he is your father.
On was kocha, ponieważ jest waszym ojcem.
He cannot but love you.
On nie może nie kochać was.
It is the covenant love of God.
To jest stała miłość boska.
When he has mercy on you,
Kiedy ma dla was łaskę,
it's not because he pities you.
to nie dlatego, że się nad wami lituje.
It's not mercy like you're walking in the streets of Krakow
To nie łaska. Jak chodzenie po ulicach Krakowa i widzicie żebraka,
and you see a beggar and then you take out some zloty
wy bierzecie jakieś złotówki i wsadzacie mu w ręce.
and put in his hands. It's not that mercy.
To nie taka łaska.
It is not that kind of compassion.
To nie takie współczucie.
It is the mercy of the father to the child.
To jest y, łaska ojca dla dzieci.
That is why Pope Francis says this.
Dlatego papież Franciszek powiedział to.
In Misericordia Vultus number six,
In Misericordia Vultus numer sześć.
he says, Hesed is not an abstract idea.
Mówi. Hesed to nie abstrakcyjna Idea.
It is a concrete reality
To jest konkretna realność,
in which the Father reveals the love to the child.
w której ojciec pokazuje swoją miłość swojemu dziecku.
It gushes forth from the depths naturally,
Pochodzi to z jego głębi naturalnie, pełno y, ciepła i delikatności, pełno współczucia.
full of tenderness, full of compassion. Maybe you've been Catholic all your life,
Może byliście katolikami całe swoje życie,
but you've never said to Jesus, Jesus,
ale nigdy nie powiedzieliście Jezusowi: Jezusie,
I am sorry for my sins.
przepraszam za swoje grzechy.
Forgive me.
Wybacz mi.
Heal me.
Ulecz mnie.
Jesus, Son of David,
Jezusie, Synu Boga,
have mercy on me.
miej łaskę dla mnie.
That's all you have to do.
To wszystko, co musicie zrobić.
Tobie chór aniołów śpiewa nową pieśń. Chwała Barankowi.
That's right. Louder.
Tak jest, głośniej.
Louder.
Głośniej.
Call out to him.
Wszyscy śpiewają.
Chwała i cześć,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Chwała i cześć.